Witam wszystkich kolegów, koleżanki. Mamy dziś 1 kwietnia. Jedziemy na drugi trening. Trochę mieliśmy taką obsuwę, że tak powiem, bo nie było czasu po prostu, jakoś nie było... No po prostu jakoś i pogoda nie dopisywała, było zimno. Jedziemy dzisiaj na drugi trening, za tydzień mamy pierwszy lot. Postaramy się coś opowiedzieć dzisiaj o zasadach właśnie tutaj, gdzie dostać się do klubu, jak to zorganizować, wszystko. Postaramy się coś powiedzieć. A w następnym filmiku, który już będzie z lotu, opowiemy o punktacji, o rywalizacji, jaka tutaj obowiązuje, bo nie chcę wam pokazywać, mówić rzeczy na sucho. Będziemy mieli jakieś wyniki i na podstawie tych wyników będziemy wam opowiadali właśnie o klasyfikacji, o punktacji, jak to wszystko wygląda. Pogodę mamy taką dzisiaj nawet nie za ciekawą, powiem, że tak, ale jest jedyny taki plus z tego względu, że mamy dzisiaj z wiatrem. Dzisiaj musimy już trochę wymęczyć, że tak powiem, trochę nasze gołąbki. Są w formie, co może Dominik pokaż, może zobaczymy. Zobaczymy wdowce. Tu jeszcze są dwie samiczki, które karmią jeszcze młode, ale ogólnie są w dobrej formie. Także zobaczymy. Dzisiaj już muszą zrobić taki trening dłuższy. Zobaczymy, jak pogoda nam pozwoli, bo mówię, jest pochmurno, ale z tego co sprawdzałem pogodę, ma się przejaśnić. Także no, jedziemy na trening, zobaczymy, nagramy jeszcze jakiś filmik, jak już będziemy na miejscu na treningu. Pozdrawiamy, dobrego lotu życzymy. Witam ponownie, jesteśmy już, dojechaliśmy do celu, jesteśmy na treningu. Pogoda, widzimy, jest ładna, słonecznie. Sprawdziliśmy wiaterek, mają ładnie w plecy, wieje około 20 km na godzinę. Ciężko było znaleźć miejsce, powiem wam szczerze, bo zjechaliśmy z autostrady, ale znaleźliśmy jakieś, jest to miejsce przy lesie, trochę niezbyt ten, ale no to trudno, mówię, jest trudno znaleźć miejsce. Coś może opowiemy teraz o gołąbkach. Jest przygotowanych 17 wdowców. Ogólnie wysyłamy 36 gołąbków. Jest w spisie ogólnie w sumie w planach w tym roku do lotu. Z zeszłego treningu dotarł jeden gołąbek. Ogólnie nie było strat, dotarł jeden gołąbek przedwczoraj. No ale cóż, już został usunięty z tego względu, że przyszedł rozpruty przez jastrzębia. No. Szkoda, fajny gołąbek, trzyletni samczyk, no ale cóż, trudno. I zdarza się i tak, zdarzy się najlepszemu gołębiowi. Także powoli będziemy zaczynali. Najpierw dzisiaj wypuścimy samczyki, żeby one poleciały pierwsze. Chwilę poczekamy i wypuścimy samiczki. Czekamy tylko chwilę, niech samochody przyjadą. Widzimy fajny krajobraz, kaczki. Tak naturalnie bardziej. Także mówię, nie jest miejsce zbyt fajne z tego względu, że drzewa, no ale ogólnie jest fajnie. Także zaczynamy. Dzisiaj wsiadamy do samochodu, wypuścimy samczyki. No chłopaki, no dobra. No mówię, przypominam tylko, że jest to drugi trening. Z odległości około 60 km w linii prostej będzie do domu. Także już mają kawałek już do przelecenia.
Pierwszy lot mamy z odległości około 100 mil, to jest około 160 km. Jutro postaramy się zrobić trzeci trening, tylko że raczej nie będzie z tego żadnej transmisji, nie nagramy raczej żadnego filmiku, bo akurat, że tak powiem, będę w pracy i chcę skorzystać z tego akurat, że będę w tym kierunku, także będę chciał zabrać gołębie, no ale cóż, trudno, w pracy nie ma takiej opcji, załóżmy, żeby nagrywać filmiki. Musimy to po prostu wypuścić i jechać dalej, zająć się pracą. Taki jest po prostu, taki jest mój obowiązek, a poczekamy chwilę i wypuścimy samczyki, widzimy samiczki, jeszcze krążą tutaj nad nami. Mówię, pogoda akurat nam dopisała, tak żeśmy się obawiali z pogodą, że jak wyjeżdżaliśmy z domu, ale się ładnie przyjaśniło. Także zobaczymy, jak one dotrą do domu. Skorzystając z tej chwili, że mamy chwilę wolnego czasu, że i tak musimy poczekać na samiczki, żeby wypuścić. Opowiem mniej więcej, jak to wygląda sprawa, żeby dostać się tutaj w ogóle, jak założyć hodowlę, o w ten sposób powiem. Od pierwszej rzeczy, jakiej w ogóle powinniśmy zacząć tutaj, to od zgody landlorda, że tak powiem, właściciela domu. Czas różnie to było, bo niektórzy mają domy prywatne, niektórzy mają wynajęte z gminy. I tu właśnie od tego wszystkiego zależy gmina, czy w ogóle gmina da na pozwolenie na hodowlę gołębi. Niektóre są, załóżmy, domy, w których jest już z góry nakazana, czy nakazane, są takie, jakby to powiedzieć, pozwolenia, że tak powiem, w których, załóżmy, są dozwolone hodowla zwierząt, załóżmy psów, kotów i tak dalej. Gmina ma to w swoim systemie, który dom spełnia, załóżmy, te warunki. I od tego powinniśmy zacząć, że załóżmy najpierw, jeżeli wynajmujemy od landlorda, najpierw powinniśmy się skontaktować z landlordem, uzgodnić, czy ogólnie wyda zgodę na hodowlę. Jeżeli wyda zgodę, powinniśmy się zwrócić do gminy. Do gminy z podaniem pisemnym, w którym musimy uzasadnić, że chcemy hodowlę otworzyć i tak dalej, opisać ilościowo mniej więcej, jak to mniej więcej ma wyglądać. I wtedy, gdy już uzyskamy zgody od gminy, wtedy możemy ruszać dalej. Wtedy szukamy regionalnego sekretarza, czyli ja powiem na swoim przykładzie. Ja szukałem w ten sposób, że my jesteśmy z Hertfordshire, szukaliśmy z rejonu London, bo to Hertfordshire, województwo nasze, należy pod London. Także mój sekretarz bezpośredni jest z tego okręgu Londyn. Załóżmy, ktoś będzie szukał z Leeds, to musimy szukać, to wszystko jest rozpisane na stronie RPRA, tak się pisze, RPA. I tam mamy wszystko, tam wszystko mamy opisane. RPRA jest to tak zwany Polski Związek Hodowców Gołębi Pocztowych, tylko że nie polski, ale jest to odnośnik, jest to to samo, Tylko że mówię, że to jest, tu jest w Anglii akurat. No i tam wszystko znajdziemy. Tam znajdziemy wiadomości odnośnie tego sekretarza, odnośnie obrączek i tak dalej. Ciekawostką taką powiemy, że tutaj w Anglii nie mamy kart. Nie mamy kart do gołębi, do obrączki. Gołębie są transferowane. Jeżeli załóżmy zakupię załóżmy obrączki, to ja jestem właścicielem tych gołębi i teraz załóżmy przykładowo, gdyby mi się zgubił załóżmy któryś gołąb, zostanie zgłoszony do związku, moim obowiązkiem jest odebrać tego gołębia. Nieważne jak, kurierem, osobiście, ten gołąb musi być odebrany, bo wiążą się z tym kary. Jeżeli, z tego co ja wiem, mówię na swoim przykładzie, ja nie miałem tego akurat, ale z tego co wyczytałem, jeżeli się nie odbierze dwóch załóżmy gołębi, jest nawet takie coś, że mogą zdyskwalifikować na cały sezon, a nawet i na 2 czy tam 3 lata za po prostu niedopełnienie tego. Także tak to się tutaj odbywa. Cóż, co tu więcej jeszcze można powiedzieć? Ja może nie wiem też wszystkiego, ja mówię tylko wszystko, mówię na swoim przykładzie, jak ja odnośnie mnie się to załóżmy tyczyło, że tak powiem, że odnośnie jak ja to po prostu załatwiałem w ten sposób. Nie jest to trudne. Taką ciekawostkę jeszcze też powiemy, że patronem tutaj gołębi i hodowców w ogóle jest Elżbieta Królowa. Jest fajnie, fajnie, fajnie z tego względu, że nie zawsze się tak spotyka, że głowa państwa była patronem akurat hodowców gołębi pocztowych. No ale jest, tak jest i ja jestem akurat z tego zadowolony, bo mówię, jest to fajna ciekawostka taka, która mnie akurat cieszy z tego względu, że tak jest. Cóż, chwila minęła, samczyki, mam nadzieję, że już odleciały, nie widać nic. Puszczamy samiczki. I drodzy panie i panowie, ja zapraszam naprawdę, piszcie, jeżeli macie jakieś pytania, postaram się pomóc, może czegoś nie opowiedziałem. Postaram się na pewno, jak nie zapomnę w domu, pokazać, bo specjalnie sobie wczoraj wydrukowałem, tą właśnie te adresy, do których trzeba się zwrócić właśnie odnośnie sekretarza tego regionalnego takiego, że tak powiem, bo od tego powinniśmy zacząć. Jeszcze z ciekawostki, tylko tak powiem szybko, że nie trzeba być w klubie, żeby lotować gołębie tutaj w Anglii. Można być indywidualnym membershipem takim, hodowcą, który się opłaca tam składki 10 funtów, jest to ta karta, ta całe członkostwo, że tak powiem, membership taki. I można lotować loty na lotach narodowych. Jest tam załóżmy jedna federacja, która nazywa się National Flying Club. Ona ma bodajże około 6 lotów z Francji, są to już naprawdę długie dystanse. I to są po prostu loty specjalnie zorganizowane dla hodowców, którzy nie są nawet w klubach co niektórzy, bo można tam włożyć właśnie gołębie i można właśnie pocieszyć się takim fajnym lotem. I mówię, mają około 6 lotów. Ale to wszystko będziemy chcieli powiedzieć w trakcie już lotu. Na pierwszym locie powiem Wam o punktacji, jak to wygląda, bo mówię, nie chcę Wam mówić na sucho. Pokażę Wam listę mniej więcej, jak to wszystko się odbywa i wtedy będzie, mi się wydaje, bardziej. O, mamy jeszcze tutaj jakichś gapowiczów, którzy przyszli zobaczyć, zaciekawieni są, co tu my mamy w tych klatkach. No, mamy gołki, i tyle możemy powiedzieć. Dobrze, wypuszczamy samiczki, tylko ten samochód przejedzie. Zbieramy się do domu, postaramy się coś nagrać z przylotu gołębi. Także jeszcze raz pozdrawiamy i widzimy się w domu.
Zapisały. Także widzimy, samiczki poleciały. Także zbieramy się do domu i zobaczymy, jak przylecą. Także pozdrawiamy, dobrego lotu życzymy. Do usłyszenia serdecznie. Wróciliśmy z treningu. Dystans około 60 km w linii prostej. Na razie nie mamy nic, czekamy. Następny filmik będę chciał pokazać, może coś opowiedzieć o moich gołębiach, które posiadam. Nie posiadam Jansenów, jak to w co niektórych gołębnikach. Raptem pół Polski posiada Janseny, którzy Jansenowie sami sprzedawali tylko kilka na cały świat i to jest wielka bzdura. I taką mam prośbę do co niektórych, żeby się opamiętali naprawdę, co wystawiają, bo to są naprawdę bzdury. Albo to jest nabijanie na kasę, albo to jest, nie wiem, to jest niewyobrażalne w ogóle, że ludzie mogą wystawiać takie rzeczy. Krótko opowiem o gołębiach. W tym roku trochę sprowadziłem gołębi z Belgii, 6, 8 w sumie młodych sprowadziłem od Luka van den Weya, który w zeszłym roku został w swoim rejonie, został mistrzem Belgii na młode. Ogólnie zajmuję się długim dystansem od 3 lat. Sprowadziłem trochę tych gołąbków. Sprowadziłem 8, ale 2 zginęły przy oblotach. Ciężko było w ogóle je oblatać, bo były trochę przyduże. No ale się udało. I w zeszłym tygodniu dostaliśmy 10 młodych w prezencie, też z Belgii. Od mojego brata, w sumie od rodziny tam takiej, od takiego starszego pana z Belgii. No i zobaczymy, jak te młode się sprawdzą. W sumie miało być 10, ale jeden gdzieś tam odpadł, zostało 9. Są, ładnie się chowają. O, tutaj mamy jedne właśnie z tych z Belgii od Luka van den Weya. Ten czerwony samczyk, długi dystans, samiczka jest ze sprintu. W sumie zostało ich 6. 4 zostały z długiego dystansu i 2 sprinterki zostały, bo też chcę coś ze sprintu rozhodować. Także tak wygląda moja hodowla. Oparta jest ogólnie na gołębiach, stare gołębie są ogólnie oparte na gołębiach od pana Rajmunda Nietzsche, którego serdecznie pozdrawiamy, który bardzo dobrze lotuje w Polsce, zwłaszcza długie dystanse. Ogólnie mam 3 linie, że tak można by powiedzieć, tej gołębi. To jest właśnie linia, dwie linie są od Rajmunda i trzecia linia jest taka moja, taka powiem, że trochę zmieszana. Zmieszana miałem jednego Belga, którego dostałem w prezencie i na tym jest w sumie na tym jest oparty cały gołębnik, bo ten Belg był wprowadzony w linię też od gołębi Rajmunda, które się świetnie u mnie sprawdzają, naprawdę świetnie. Mam nadzieję, że w tym roku też się sprawdzą świetnie, ale mówię, w tym roku jest inaczej, bo lotuję z drugiej strony, w drugim klubie, z drugiej federacji. Także czekamy wszystko na loty. Pierwszy lot mamy za tydzień, tak jak już mówiłem. Jest dystans około 100 mil, około 160-150 km, jest to sprint. Nie dawałbym wszystkich gołębi, to od razu mówię, bo mam gołębie też, które fajnie mi siadają ze sprintu, ale jestem zmuszony z tego względu, że zmieniliśmy kierunek, muszę je dawać nawet na sprinty te długodystansowe gołębie, z tego względu, żeby one już mi się powoli uczyły. No i zobaczymy, jak to będzie. Ja jestem ciekaw tego. Pierwszy raz to w tym roku W ogóle próbujemy, no bo wcześniej żeśmy nie mieliśmy takiego problemu, że musieliśmy odwrócić gołębie o 360 stopni, jak już wcześniej mówiłem. Także zobaczymy. Dobry, dobry lot i pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie. Jak będzie jakiś pierwszy gołąbek, coś nagramy, zaraz dorzucimy do filmiku. Pozdrawiamy, do usłyszenia. Przylot z treningu, trzy samiczki przyszły pierwsze, wyprzedziły samce. Czekamy, czekamy dalej. Come on, come on, come on. Come on, baby, come on. Come on. No mówię, jest ciężko, będzie ciężko. No mówię, one są odwrócone, no nic na to nie poradzimy. Długo, prawie 2 godziny one szły. 60 km, prawie 2 godziny. Drugi trening. No trudno, no, tak musi być. Jest następny. Come on! No to też samiczka chyba. No myślimy, że nie będzie najgorzej w każdym razie. Także pozdrawiamy. Proszę piszcie, chcecie się coś dowiedzieć. Z miłą chęcią, jak znajdziemy chwilę czasu, odpiszemy. Także pozdrawiamy. Dobry lot.